Peggy 16.
Ojej!
Myśleliście, że wasze komentarze mnie zniechęcą? Nie, mylicie się. Jeszcze bardziej mnie zachęciły do zapoznania się z uniwersum Sonika.
Więc oto przybyłem rozprawić się z kolejną produkcją. Jakimś cudem nikt z Polski tego jeszcze nie nagrał, w sensie o tym serialu, więc ja to zrobię. Bo czemu nie? Powiem wam coś. Po ostatnim odcinku słuchałem piosenki do Sonika trzeciego i tańczyłem jak pojebany w pokoju przez 24 godziny, całą dobę. O kurczaczki pieczone, jakie to jest dobre! Wiecie co? Korporacje lubią pieniądze, więc skoro Paramount nie udało się z żółwiami,
You're a colorful bunch.
to teraz kolej, aby wydoić kolejną markę. Przyszedł czas na to, aby czerwonowłosa kolczatka stłukła paru gamoni. Czas zdjąć niebieską cenzurę i przyodziać czerwoną odzież. Czas na wpierdol. Knuckles to spin-off filmowej trylogii Jeża Zniebieściałego, który dzieje się przed trzecim filmem i po drugiej części. Ale nie czas na odpoczynek, to czas, abyśmy zrobili z siebie prawdziwego nie znaczy wojownika. Później zrozumiecie. Serial zaczynamy od krótkiego treningu Knucklesa, który kończy się zakłócaniem prac remontowych.
Pitiful.
A następnie zamienia salon w arenę gladiatorską. Zdarza się. Knuckles dostaje szlaban, a Sonic próbuje go pocieszyć. Czy Sonic właśnie nagrał TikToka? Halo, panie Trumpie? Żeś pan kurwa czegoś nie dopilnował. Proszę odebrać ludziom dostęp do TikToka natychmiast. Jednakże nasza kolczatka nie jest w stanie siedzieć w pokoju, więc szuka wyzwania. Przypomina sobie o swoim dawnym mentorze, a potem odnajduje swoje powołanie. Knuckles będzie szkolił Wade'a w celu stania się prawdziwym wojownikiem. Pamiętacie naszego policjanta Green Hills? To on będzie naszym przyszłym wojownikiem. Spokojnie, Knucklesiku. Mam zapasowe. Może ja to lepiej odłożę?
Aby nikomu nic się nie stało. Knuckles mimo szlabanu postanawia go wytrenować, co niestety nie ma w sobie żadnych istotnych konsekwencji, bo Knuckles do końca serialu nie wraca do domu. Dokładnie tak, Sonika oraz Tailsa widzimy tylko na początku pierwszego odcinka. Jak w filmach złolem był Eggman, to tutaj rolę złoczyńcy gra jego pracownik. Tak, a myśleliście, że robotnik sam sobie to wszystko zbudował? Tu się walnij! Ty, ty, nie ty, ty, tak, ty się walnij! Wysyła on dwóch agentów do złapania naszej kolczatki. Mają oni jasną motywację. Nie zgadzają się z tym, że po świecie swobodnie chodzą kosmici, którzy są w posiadaniu mocy kilku bomb atomowych. Więc chcą ich złapać. Proste. Znaczy głównie Knucklesa, bo Sonika i Tailsa tutaj nie ma. Oni są czynnikiem akcji w tej produkcji. Niestety akcji jest tu dosyć mało, do czego przejdę za chwilę. Skoro mamy tutaj mało akcji, to pewnie jest jakiś zamiennik. No jest. Humor. Tutejsze żarty są różne. Czasem siadają i jest naprawdę zabawnie, a czasem wyjątkowo nie i jest strasznie żenująco.
I suggest you find a ride. What? I said, I suggest you find a ride. Still didn't hear it. What? What?
Głównie żarty są skupione na postaci Wade'a. A kim dokładnie jest Wade? Jest on zabawnym grubaskiem z żydowskimi korzeniami. Jest tu strasznie dużo żartów, które opierają się na niezbyt dobrej relacji Wade'a z rodziną. Ma złe relacje z siostrą, ojciec poszedł po mleko,
What he did, leaving us, leaving you, wasn't that bad. Wasn't his fault. But it was. It was his fault. And it was bad.
a jego matka stara się z tym wszystkim jakoś poradzić. A całe to stanie się przez Wade'a wojownikiem sprowadza się do zostania najlepszym graczem w kręgle. Bo czemu nie? Raz porywają Wade'a, raz porywają Knucklesa. Halo, Wade? Ej, bo Knuckles na ciebie czeka. Rusz się! Pobudka! Wake up! <laughs> Dziękuję. Sceny walki są związane z rodziną Wade'a. Raz Knuckles walczy w ramię w ramię z Wade'em, a raz z jego matką. Ci Żydzi to mają jednak w sobie tę waleczność. Czy tą waleczność, jak się to mówi? A cała fabuła sprowadza się do wielkiego turnieju na kręgle, gdzie ojciec i syn staną twarzą w twarz, w niezbyt dobrze wyglądającym montażu. To ja już bym zrobił lepiej. Młodzieńcze, czy nie zechciałbyś ze mną zagrać w kręgle? Okej, spoko. I tak cię rozgniotę, jak ślimaka. Zobaczmy więc, kto jest prawdziwym szeryfem w tym mieście.
No to tatuś cię rozgromi.
This is my escape. I'm running through this world and I'm not looking back. 'Cause I know I can go where no one's ever gone and I'm not looking back. But how will I know when I get there? And how will I know when to leave? We've all gotta start from somewhere, and it's right there for me. The possibilities are never ending. I see it, and now it's all within my reach. Possibility. I see it now. It's always been inside of me. And now I feel so free. And it's possibility.
Halo? Policja? Uwaga, policja! Żyje? Dobra, moje gratulacje, wygrałeś. Łatwo z tobą. Nie taki szeryf, jak go malowali, co? A na samym końcu serialu mamy końcową walkę, która jest niezbyt imponująca, porównując, co nasza czerwonowłosa kolczatka odwalała w filmach. Widzicie już, do czego to wszystko zmierza, tak? Teraz trzeba omówić, jaki jest problem z tym serialem. Mimo tytułu, który wskazywałby na to, że dostaniemy tutaj dokładnie to samo, co w filmach o Soniku, tylko że głównym bohaterem będzie Knuckles, niestety nie Knuckles, a Wade jest głównym bohaterem. Większość czasu ekranowego dostał Wade. W tym miejscu był duży potencjał na strasznie dużo różnorakiej akcji jak w filmach o Soniku, ale nie. Akcji jest strasznie mało, a jak się pojawia, to te sceny są po prostu słabe. Nie czułem żadnego dreszczu emocji jak przy filmach, a przez większość czasu oglądamy zmagania Wade'a, który stara się naprawić swoje relacje rodzinne i stać się najlepszym graczem w kręgle. Raczej nie tego oczekują fani Sonika po serialu zatytułowanym Knuckles. Z tego co mi wiadomo, przy premierze tego serialu fani byli zbulwersowani. Myślę, że twórcy mogliby to naprawić, gdyby serial dostał więcej odcinków i akcje jak w filmach oraz gdyby w każdym odcinku pojawiłby się Sonic i Tails. Pamiętacie Sonika X? Z tego co pamiętam, cały pierwszy sezon miał miejsce na Ziemi, tylko w porównaniu do tego serialu przez cały czas akcja skupiała się na naszych kosmicznych bohaterach, nie na ludziach. Tutaj mamy wrażenie, jakby to Knuckles był dodatkiem do serialu.
A to nie tak powinno działać. Fani Sonika, tym bardziej ci hardkorowi, chcieliby zobaczyć przeszłość Knucklesa. Co się działo przed pierwszym filmem? Co się działo, zanim się dostał na planetę grzybów? A tego nie dostajemy. Gdyby na podstawie filmów o Soniku zrobić gry, fani Sonika byliby zadowoleni. Sceny w tych filmach dosłownie wyglądają, jakby były żywcem wyciągnięte z jakiejś gry o Soniku. Na podstawie tego serialu powstałaby jakaś pokraka. Widać to idealnie w napisach końcowych, gdzie zawsze twórcy interpretują cały film jako grę. W serialu o Knucklesie nic takiego nie zrobili. Ciekawe czemu? Tu jest mało takich sonikowych momentów. Nawet mam wrażenie, że Knuckles został zdowngrade'owany, aby wyeksponować postać Wade'a. Knuckles się o wiele lepiej prezentował w drugim filmie o Soniku. Serial w jednym momencie przedstawia to, co się działo na planecie Knucklesa za pomocą piosenki. To był najnudniejszy moment w całym tym serialu. Tam jest przedstawiony taki potwór. To coś pojawiło się w jakiejś grze, gdzie Knuckles musiał się z tym zmierzyć? Czy to zostało stworzone na potrzeby serialu? Dobra, nieważne, już się dowiedziałem, o co chodzi. Dzięki temu panu. Polecam jego kanał, naprawdę ma fajne filmy o Soniku. W każdym filmie oni dodają nowe postacie, czy faktyczne nawiązania, które były w grach. A tu zupełnie nic nowego. Ten serial miał potencjał, ale po co? Lepiej zrobić luźną komedyjkę. Szczerze, mógłbym w tym miejscu zakończyć ten film, bo tu już nie ma nic więcej do opowiadania. Ten serial jest tak krótki. Chcecie wiedzieć, czy jest Jim? Nie ma Jima. Wyjebali go. Podobno już po drugiej części, ale wiecie, że Jim wystąpił w trzeciej części tylko z powodu tego, że on dla beki napisał, że wystąpi w trzecim Soniku, tylko jeśli reżyser wyśle mu scenariusz do filmu w złocie. Niesamowicie utalentowany mężczyzna został przekupiony przez pieniądze. Kto by się kurna spodziewał? Pomijając oczekiwania, czy serial jest sam w sobie dobry, obiektywnie nie. To jest po prostu ponadprzeciętny serial, przy którym dobrze się będziecie bawić. Ale szczerze, lepiej jeszcze raz obejrzeć którąkolwiek część Sonika niż to. Dobra, nie wiem. <laughs> Czas na... Czas. Dobra, nie wiem, czy jak to dobrze robię, czy nie, dobra. To co teraz? I okej, dobrze, dobrze, nie wiem, co teraz. Dobra, zostawię to najwyżej na koniec filmu. Bo jestem przygotowanym youtuberem. Chcę być youtuberem. Co teraz? O kurwa, jakie to jest dobre! O, widać rękawice. <laughs> Widać rękawice, ja ich zapomniałem schować. Tak, a myśli... Się napij.
Dobre. Mi się podoba. Mi się podoba taki humor. Nie mam kręgli, więc ustawię butelki wody, może być? <laughs> Dobra, nagrywa się. Lecimy. Dobra. Mogę jeszcze raz nagrać tamto. Tylko muszę zmienić koszulkę jeszcze. Pamiętaj o tym. Ej, zagrajmy w kręgle. To koniec. Koniec na planie, koniec na planie. Koniec. Mua. Koniec. Jesteście świetni widzowie, nie zmieniajcie się. Mua.